Elita. Kategoria osób znajdujących się najwyżej w hierarchii społecznej, pod jakimś względem wyróżnionych z ogółu społeczeństwa.
No trzeba być głupim i mieć pasję, żeby tu przyjechać.
Myślę, żeby się tu nie wytrzymał. Jakby się nie chciało, to szybko by się zrezygnowało.
Rejon Baligrodu, Rabe i Cisnej w Bieszczadach. Miejsce rzadko odwiedzane przez turystów, od wielu lat za to bardzo dobrze znane tym, którzy kiedykolwiek próbowali dostać się do polskich służb specjalnych. Tu kilka razy w roku odbywa się jeden z etapów weryfikacji kandydatów do służby, tak zwana selekcja.
Selekcję organizujemy po to, aby dobrać kandydatów, którzy spełniają przede wszystkim nasze oczekiwania, posiadają cechy charakteru i zdolności, które szczególnie przydatne są na stanowiskach w takiej jednostce jak nasza.
Jest godzina 9 rano, czwarty dzień selekcji. W kilkuminutowych odstępach na punkt kontrolny zgłaszają się kolejni uczestnicy. Za nimi wyczerpujący 42-kilometrowy marsz po utwardzonych drogach. Na miejscu czekają na nich instruktorzy z jednostki wojskowej AGAT. Do niej bowiem odbywa się nabór.
Zostało 30 sekund. Dobra, żartowałem. Spokojnie. Pozdzieracie się na ostatnich metrach niepotrzebnie. Po kolei. Dobra. W szeregu. W szeregu, w szeregu jeszcze do mnie. Muszę was zanotować i będzie koniec. 17, gdzie tam? Rezygnujesz już? Odchodzisz?
Do mety maratonu, przedostatniego dużego zadania, jakie postawiono zawodnikom, dociera zaledwie 12, a jeszcze kilka dni temu było ich kilkudziesięciu.
Jest. Dołącz do szeregu.
Wszystkim poszukujemy twardych ludzi, którzy posiadają pewne umiejętności w zakresie posługiwania się mapą, busolą, zarówno w dzień, jak i w nocy, którzy potrafią znieść w miarę dobrze niekorzystne warunki pogodowe, trudy długodystansowych marszów.
którzy są w stanie bytować w terenie przygodnym przez ten okres do jednego tygodnia przynajmniej, z ograniczonymi racjami żywnościowymi w totalnie złych warunkach.
Kierownikiem selekcji jest Tomek. To on wybiera, gdzie odbywają się poszczególne zadania, jak długo trwają i jaki jest stopień ich trudności.
Zrezygnować nie chcesz? Jakieś kontuzje, może już ktoś chciałby zrezygnować, bo wie, że no nie pociągnie kondycyjnie dalej. No i o to chodzi. Trzymać się, napędzać od środka samodzielnie, razem i będzie dobrze. Kolejne zadanie zaczniemy o północy. No i będą odpoczywali, bo ostatnie godziny w kilometrażu bardzo mocno ich napięły i nadwyrężyły siły. Wiedzą, że cel jest blisko, że jest na wyciągnięcie ręki i można się spiąć na kolejne zadanie, które w sumie nie są do końca pewni, co będzie, ale wiedzą, że jeszcze to nie koniec jest.
Morderczy wysiłek, jakiemu poddani zostali kandydaci na specjalsów, daje się we znaki. Prawie wszyscy radzić muszą sobie z wychłodzeniem i odparzeniami stóp.
A troszkę mam pobijane od kamieni, spuchnięte stopy. Jakoś trzeba wytrzymać to.
Przed kandydatami do jednostek specjalnych, takich jak GROM, jednostka wojskowa komandosów, Formoza czy AGAT, poprzeczka jest postawiona bardzo wysoko. Nie każdy może zostać specjalsem. Pierwszy warunek to doświadczenie wojskowe. O przyjęcie do jednostek starać się mogą aktualnie pełniący służbę żołnierze zawodowi, byli żołnierze oraz funkcjonariusze innych służb mundurowych, a także ci, którzy ukończyli służbę przygotowawczą do Narodowych Sił Rezerwowych. Po zgłoszeniu się do danej formacji kandydat przechodzi sprawdzian kondycji fizycznej, później weryfikują go psychologowie. Dopiero wtedy wybrani zostają zaproszeni na selekcję. Każda selekcja rozpoczyna się zawsze od sprawdzenia sprzętu, jaki zabierają ze sobą kandydaci. Nie ma dokładnych wytycznych, jaki śpiwór czy karimatę mają zabrać. Zasada jest tu tylko jedna. To, co weźmiesz na początku, musisz donieść do końca.
My wydajemy im na wyposażenie dodatkowo taki prozaiczny może elemencik, jak listę numerów alarmowych, który się praktycznie zawiera na karteczce 3 na 4 cm i z tym przeważnie bywa największy problem. Były przypadki, że uczestnicy po całym tym przejściu selekcji nie mieli tych karteczek i odpadali.
Szanse musi mieć każdy takie same, dlatego nie wolno podczas całej selekcji stosować medykamentów i wspomagaczy. Pierwszym elementem gry jest przydzielenie kandydatom numerów. Od tej chwili tylko w ten sposób będą identyfikowani.
Traci się tożsamość. Jeżeli ktoś traci tożsamość, wiadomo, jakby troszeczkę zatraca się w tym wszystkim.
Pierwszy dzień selekcji to przede wszystkim test sprawnościowy i wytrzymałościowy. Pierwsze zadanie to forsowne wejście na wzniesienie w czasie i tempie narzuconym przez instruktora. Zadania wykonywane są w grupach.
Na pierwszym podejściu widać, kto przejdzie tak naprawdę fizycznie, ponieważ pierwsza góra obnaża braki wytrzymałościowo-fizyczne.
Chodzi nam o to, żeby wyselekcjonować tych kandydatów, którzy mają taki hart ducha. Generalnie, że wiadomo, że działania specjalne z reguły są prowadzone w bardzo trudnych warunkach, gdzieś poza linią oczywiście frontu, w całkowitym odosobnieniu od wojsk własnych, a więc taki kandydat musi przede wszystkim mieć tą umiejętność właśnie działania w odosobnieniu, ale również w grupie.
Podczas marszu kandydaci mają do wykonania dodatkowe zadania, na przykład transport rannego.
Ten ranny już nie waży jak plecak naście kilo, tylko waży 10 kilo i już to jest bardzo duży problem. Widać jakby reakcje interpersonalne między nimi, wzajemne, dlaczego ja, a dlaczego ten, a przecież ja nie muszę i już widać jakby tę reakcję taką psychologiczną pierwszą kandydata. Można zaobserwować, czy próbuje chociażby poprzez, nie wiem, swoją postawę pomóc innym. Bo czasami tak bywa, że są ludzie naprawdę wartościowi, którzy nie tyle, że przejmują tą odpowiedzialność, czy tam przejmują obciążenie na siebie, a dodatkowo jeszcze potrafią zmotywować innych.
Panowie, w takim tempie to my daleko nie zajdziemy.
Selekcję do swoich szeregów jednostki specjalne organizują we własnym zakresie, biorąc pod uwagę własne potrzeby, dlatego też każda selekcja jest inna. Selekcja do gromu to przede wszystkim ekstremalny wysiłek fizyczny połączony z psychicznym wyczerpaniem. Grom stawia na rozwiązywanie zadań indywidualnych. Na przykład po 2 dniach spędzonych w lesie i w chwili skrajnego wyczerpania instruktorzy zaczynają zadawać podchwytliwe pytania, aby sprawdzić, jak w takiej sytuacji działa pamięć kandydata. Do gromu można startować dwukrotnie. Formoza. Jak przystało na morskie siły specjalne, test sprawnościowy jest wymagający. Kandydaci nie tylko muszą perfekcyjnie pływać, szybko biegać, ale i wspinać się. Jeśli ocena jest pozytywna, kandydata czeka rozmowa z psychologiem. Jeśli ją przejdzie, wyrusza na selekcję. Kandydatom do służby w Formozie bada się wydolność płuc, weryfikuje ich zachowanie w sytuacjach kryzysowych pod wodą. Sprawdza bariery strachu, nakazując na przykład skoki do wody z zamkniętymi oczami. Nie skoczysz? Odpadasz. Do testu można przystąpić tu trzykrotnie.
Jednostka wojskowa komandosów. Kandydaci ubiegający się o służbę w zespołach bojowych na tygodniowy sprawdzian ruszają w Bieszczady albo do Kotliny Kłodzkiej. Cechą charakterystyczną selekcji do jednostki wojskowej komandosów jest to, że kandydatom towarzyszą przez cały czas instruktorzy. Niezwykle intensywny trening zaczyna się od samego początku, utrzymując kandydatów na granicy wytrzymałości. Dodatkowo instruktorzy stawiają na zadania zespołowe, choć zawsze z elementami indywidualnej rywalizacji. Jak wielu mówi, instruktorzy lubią zaskoczyć, sprawdzając odporność psychiczną i fizyczną kandydatów, ich zdyscyplinowanie i inteligencję. Drugi dzień selekcji do jednostki wojskowej AGAT rozpoczął się bardzo wcześnie rano. Zadaniem kandydatów było dotarcie w zespołach do wyznaczonego punktu w określonym czasie.
Presja czasu jest tak, tak duża, że jednych to motywuje i idą, można powiedzieć, jak po sznurku, natomiast inni zupełnie tracą jakby motywację, tracą chęć woli walki i opóźniają grupę. Wydaje mi się, że to już jest koniec. I tak przeważnie bywa, że grupa, której grupie się udało przejść pierwszego dnia, rozpada się drugiego dnia na tej presji czasowej.
Pamiętacie ostatnie koordynaty, które wam podałem na dole? Gdzie mieliśmy wejść? Kto pamięta to wzgórze? Jak się nazywało? 8151. Czy to jest to wzgórze? Proszę? Tak? Jest pan zupełnie pewny? 47? No właśnie. Popatrz jeszcze raz na mapę. Informacyjnie powiem, że jesteśmy 100 metrów wyżej niż 851. Ale to nic nie szkodzi, ponieważ nie możemy sobie pozwolić na to, żeby na tym 851 nie być, bo sobie tak założyliśmy. W związku z tym, kto nas teraz 33 poprowadzi na to wzgórze.
Mieliśmy trzy silne grupy, wręcz wydawała się trzecia grupa najsilniejsza. Okazało się, że nie byli doświadczeni zbyt z mapy, nie byli za bardzo komunikatywni między sobą i tak naprawdę to ich zgubiło. Nie zdążyli w czasie przejść wymaganego odcinka.
Na koniec dnia pozostałe zespoły czekał forsowny marsz nurtem rzeki.
Rzeka tak naprawdę dominuje. Proszę wierzyć, dużo ludzi też rezygnuje, jak są zmoczeni.
Żeby dotrzeć do kolejnej bazy i odpocząć, zawodnikom pozostaje do pokonania 10-kilometrowy odcinek.
To już jest takie wyczerpanie, że oni sami już nie wiedzą, gdzie są, kim są, po co tu przyjechali, jak się nazywają, a to jest dopiero drugi dzień.
No pokaż mi, gdzie jesteś. Czekam. Za długo czekam, 20.
Wszystko mokre, już nie pachnące, bez nazwiska, bez zdobyczy techniki, bez multimediów. To powoduje, że ludzie po prostu rezygnują, bądź widać, że ich zachowanie nie nadaje się do tego, żeby byli żołnierzami jednostek sił specjalnych.
Trzeciego dnia następuje u wszystkich skrajne wyczerpanie organizmu. Ale to nie koniec selekcji. Czas na zadanie indywidualne. Bieg na orientację. Kandydaci do dyspozycji mają tylko mapę i busolę.
Ponieważ odnajdywanie się w terenie zupełnie obcym to jest podstawa do działania. Ktoś, kto stanie przed jedną górą, obejrzy się za siebie, już mniej więcej potrafi zorientować mapę w terenie, a ktoś, kto nie wie tak naprawdę, na co patrzy, jeszcze mapę trzyma do góry nogami, to już jest... Może być odporny psychicznie, może być odporny fizycznie, ale jeżeli nie myśli, to niestety, ale nie nadaje się.
Po tym zadaniu z grupy kilkudziesięciu śmiałków pozostało jedynie 12.
W swojej grupie miałem bardzo silnego chłopaka, ale był zielony z mapy, kompletnie nie wiedział, gdzie jest i to właśnie pokazał trzeci dzień. I zrezygnował po drugim punkcie, ponieważ już mu brakło czasu.
Przed zawodnikami kilkugodzinny odpoczynek. Czas, by zregenerować siły przed następnym forsownym zadaniem.
Pobudka! To wszystko się zaczyna w nocy, w dużym napięciu, ponieważ są elementy świetlne, elementy dźwiękowe, towarzyszące pobudce, krzyki, dochodzą elementy podczas pobudki, ile przeszedłeś kilometrów, zadawane są pytania, jaki masz numer, jakie powinieneś mieć wyposażenie. Zadajemy z reguły takie pytania, na które no nie spodziewałem się, że padną. I już jakby to ich opóźnia. Wiadomo, że te 10 minut muszą spakować się, stanąć w zbiórce. Jeżeli ktoś naprawdę nie daje rady, to jeszcze musi dodatkowe zadania fizycznie wykonywać.
Jest mi zimno. Chcę do domu. To nie ma sensu. Jest mi bardzo zimno. Głośniej, jest mi zimno. Rezygnuję. Kto powiedział? Kto rezygnuje? Wszyscy na łapy, szybko. Nie będzie zimno. Dalej, dalej, 30. Jedziecie na głos.
Raz, dwa, trzy.
Już, wszyscy razem.
Kolejne zadanie, maraton. Do pokonania 43 kilometry. To zadanie typowo wydolnościowe. Kandydaci nie muszą już używać mapy, wiedzą, gdzie mają dojść. Ważne, by pokonać dystans i zmieścić się w wyznaczonym czasie.
Wszyscy uczestnicy zatracają zupełnie swoją świadomość. Idą tak jakby na automacie, mówiąc potocznie. Tu jest walka, walka ze swoimi emocjami, czy jeszcze, czy to już, czy koniec, bo tak naprawdę nie wie, uczestnik nie wie, w którym momencie etapu tego maratonu jest. On pokonuje poszczególne momenty tego odcinka i tak naprawdę nie jest w stanie ocenić, czy przeszedł 5, 10, 15, 20, 30, 35, czy nawet 40 kilometrów. Jest to tak zorganizowane, że kręcimy się w koło i komuś się wydaje, że może zajść bardzo daleko, tak naprawdę jest dalej w tym samym miejscu.
Ciężko było dzisiaj w nocy?
Dosyć ciężko było. Oczy bolą od lampek, bo to świeci prawie prosto na nos albo przed drogę. Przy ciemności to bolą oczy.
Po forsownym marszu, który kończy się o godzinie 9 następnego dnia, kandydaci mają kilkanaście godzin odpoczynku. Zawsze jednak muszą być gotowi do następnego zadania.
Jak wracają w tych godzinach przedpołudniowych, mają czas na odpoczynek i do następnego zadania czekają około 12-14 godzin. A te 14 godzin przy takim dużym wysiłku powoduje tak silne skostnienie i stwardnienie mięśniowe, że wystartowanie do zadania w tym dniu piątym jest czasem niemożliwe, ponieważ ponowne rozgrzanie tego mięśnia, tych kości, rozruszanie dla niektórych jest barierą nie do pokonania. Po prostu ból jest tak niemiłosierny, że łzy same lecą niezależnie od tego, czy by się je chciało powstrzymać, czy też nie. I tutaj naprawdę już zostaje ta esencja tych ludzi, która się nadaje do działań specjalnych.
Już teraz nam trzeba 3-4 godziny i regeneracja, tylko zjemy i możemy dalej.
Wieczorem następuje zmiana lokalizacji bazy przed następnym zadaniem. Krótki, forsowny marsz i znowu odpoczynek. Po kilkunastu minutach instruktor podrywa grupę i każe jej zejść ze wzgórza i ponownie wejść. Sytuacja powtarza się kilka razy.
Nie ma czasu, panowie, nie ma czasu. Działanie wspólne tutaj. 3 metry od Land Rovera. Na wprost marsz.
Długi odpoczynek po kilkudniowym wysiłku nie jest sprzymierzeńcem zawodników. Zastałe stawy, wychłodzony organizm czy zwiotczałe mięśnie mogą przeszkodzić w realizacji ostatniego zadania – sprintu. Motywacja i wola dobrnięcia do końca wśród zawodników jest jednak zadziwiająco duża.
Raz. Ktoś chce zrezygnować? Nie słyszę? Dwa.
Jaka jest recepta, żeby przejść taką selekcję?
Psychika.
Recepta?
No.
Tylko psychika.
No, trzeba być na tyle głupim, że mimo tego, że jest zimno, <laughs> jest ogólnie niewygodnie i źle, żeby nie chcieć tego kończyć.
Ostatnie zadanie, sprint. Kandydaci mają do pokonania kilkanaście kilometrów w bardzo krótkim czasie.
I tak naprawdę 2 godziny na to, by przebiec 12 km. Ktoś może powiedzieć, no ja 12 km to biegam w 40 minut. Nic bardziej mylnego, to już nie jest bieg, to jest po prostu walka z samym sobą, ale bez tego biegu nie przejdzie się tego dystansu.
Ostatniemu zadaniu przygląda się zastępca dowódcy jednostki AGAT. To on ostatecznie będzie podejmował decyzję o przyjęciu kandydata do jednostki.
Przede wszystkim szukamy ludzi, którzy będą w stanie samodzielnie podejmować decyzje, bo takie niejednokrotnie może spotkać ich zadanie. Muszą zachować zdolność do pracy w grupie, podporządkować się wtedy, kiedy trzeba, ufać bezgranicznie koledze, którego mają za plecami. To są ludzie, którzy są w stanie poświęcić się dla drugiego człowieka, ale jednocześnie i są w stanie realnie ocenić zagrożenie, jakie będzie na nich czekało.
Po wyczerpującym biegu nikt nie kryje satysfakcji. W końcu dobrnęli do celu.
Myślisz, że dostaniesz się teraz?
Nie wiem, zobaczymy. To już nie ode mnie zależy.
Chciałbyś?
Tak.
Selekcja kończy się indywidualnymi rozmowami z dowódcą. Szczęśliwcy spotykają się z zespołem instruktorów i zastępcą dowódcy o świcie. Oni już wiedzą, że zostali przyjęci do jednostki wojskowej AGAT.